Dzień dobry, czy może raczej dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Adrian Zimny i z okazji tak dzisiejszego, no, święto to może za dużo powiedziane, ale takiej okazji, jaką jest dwudziestego trzeciego marca, czyli, czyli Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, a też przy okazji jest to rocznica urodzin Emanuela Korompaja, postaci znanej i no tutaj zasłużonej dla stosunków polsko-węgierskich. Natomiast jeśli Państwo nie wiedzą, kim on był, to dobrze się składa, dlatego że dzisiaj tutaj moim i Państwa gościem jest Michał Szymański, który kiedyś napisał tekst właśnie poświęcony tej postaci. No i w związku z tym, z okazji tegoż Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej zechce nam dzisiaj właśnie tę postać po raz kolejny przybliżyć. Także nie przedłużając, oddaję Ci, Michale, głos.
Dzięki, Adrianie, za tutaj oddanie mi głosu. Rzeczywiście było tak, że kilka lat temu napisałem tekst zatytułowany Emanuel Korompay, symbol polsko-węgierskiego braterstwa, który został opublikowany na portalu madziazyn kropka p l, czyli w serwisie, który chyba każdej osobie, która jakoś interesuje się tematyką polsko-węgierską, jest znany. Serwis od jakiegoś czasu niestety nie działa, więc w związku z powyższym tak pomyślałem, że można by było do tego tekstu niejako wrócić w formie, w formie audio. A jak Adrian no tutaj wspomniał, dzisiaj mamy no właśnie dwudziestego trzeciego marca i myślę, że myślę, że warto by było, bo faktycznie no symbolicznym jest fakt, że Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej przypada właśnie w urodziny człowieka, który całym swoim życiem świadczył o braterstwie narodów polskiego i narodu węgierskiego, o naszych wspólnych sukcesach, ale też o tragicznym losie, jakiego doświadczaliśmy. Korompay urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Był naukowcem, który ukończył studia na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Budapesztańskiego, a następnie rozpoczął pracę ucząc języków klasycznych w gimnazjum w dzisiejszej Lewicy na Słowacji. Jednak wielka polityka wysłała go na front pierwszej wojny światowej. W okopach spotkał wielu Polaków, do których zaczął odczuwać sympatię, a jego sympatia do Polski jeszcze się zwiększyła, kiedy zaczął też odczuwać sympatię do germanistki Mieczysławy Graba, z którą w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym poślubił. Małżeństwu sprzeciwiali się rodzice obydwu stron, ponieważ rodzice Mieczysławy postrzegali Korompaja jako Niemca, ponieważ Rozmawiali ze sobą w języku niemieckim, no bo z oczywistych względów rozmowa no, nie mogła się odbywać ani w języku polskim, ani w języku węgierskim. A no, wiadomo też, że obydwa języki no, niewiele mają ze sobą wspólnego i wzajemne porozumienie się za ich pomocą byłoby co najmniej trudne, więc ponieważ obydwoje młodzi znali język niemiecki, to rozmawiali po niemiecku, natomiast rodzice Mieczysława, rodzice Mieczysławy postrzegali, postrzegali Emanuela Korompaja właśnie jako, jako Niemca i niespecjalnie chcieli mieć go w rodzinie. Z kolei ród Korompajów był rodem dość zamożnym i było takie oczekiwanie, że Emanuel pojmie za żonę przedstawicielkę wyższych sfer Austro-Węgier. No i po, po zawarciu rodzina Korompaja wyrzekła się go. Małżonkowie po wojnie zamieszkali w Lewicy, jednak miasto, z którym był Korompaj związany, no przestało być częścią państwa węgierskiego i weszło w, weszło w skład powstającej Czechosłowacji. Na Węgrzech z kolei wybuchła rewolucja komunistyczna, uformowała się Węgierska Republika Rad. Dlatego Korompajowie podjęli decyzję, że należy osiedlić się w Polsce. Zamieszkali w Przemyślu. Emanuel przyjął polskie obywatelstwo. No ale w stronę Polski zaczęło zmierzać zagrożenie bolszewickie, dlatego zgłosił się on na ochotnika do Wojska Polskiego, gdzie został kapitanem i wraz z Polakami walczył przeciwko Armii Czerwonej. Nie był oczywiście jedynym Węgrem walczącym w skład w składzie Wojska Polskiego w wojnie polsko-bolszewickiej, bo wielu Węgrów przybyło do Polski, by walczyć przeciwko zagrożeniu komunistycznemu. Natomiast no, myślę, że można śmiało powiedzieć, że był najbardziej, jest najbardziej znanym przykładem udziału Węgrów w wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Po jej zakończeniu pozostał w naszym kraju, pełnił w armii funkcję zaopatrzeniowca. W Wojsku Polskim zawodowo służył do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego, kiedy to został przeniesiony w stan spoczynku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym Korompajowie, bo tutaj trzeba odnotować, że Korompajom urodziły się Trzy córki w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, dziewiętnastym i tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. Rodzina Korompayów zamieszkała w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w Warszawie. Emanuel został pracownikiem ambasady Królestwa Węgier oraz prezesem Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, a także lektorem języka węgierskiego na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie poświęcił się promocji braterstwa polsko-węgierskiego, wykorzystując swój talent do tego, by chociaż trochę przełamać tę no dość kłopotliwą dla obydwu narodów barierę językową. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku opublikował pierwszy słownik węgiersko-polski i polsko-węgierski, a dwa lata później książeczkę Polak na Węgrzech, rozmówki polsko-węgierskie. Zajmował się też tłumaczeniem polskich prac na język węgierski. No, takim najbardziej znanym przykładem jest oczywiście tłumaczenie Pożogi, słynnej książki pióra katolickiej pisarki Zofii Kossak-Szczuckiej. Po nadaniu Uniwersytetowi Warszawskiemu imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego zaproponował lektorom uniwersyteckim, by każdy z nich przełożył wybraną monografię poświęconą marszałkowi Piłsudskiemu na język obcy. I tutaj z doniesień prasowych wiemy, że inicjatywa ta zyskała pozytywną odpowiedź ze strony lektorów wielu, wielu języków, których nauczano na Uniwersytecie Warszawskim. Sierpień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Korompay spędzał na Węgrzech wraz ze studentami, jednak w poczuciu obowiązku wrócił do Polski w obliczu niemieckiego zagrożenia i zgłosił się na ochotnika do służby wojskowej. Został skierowany do Lwowa i tak jak inni oficerowie Wojska Polskiego, którzy przebywali na Kresach, trafił do niewoli sowieckiej, trafił do Starobielska, skąd wysłał list do rodziny, a następnie zginął w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z rąk N K W D w Charkowie. Korompay nie był zresztą jedynym Węgrem w Wojsku Polskim, który bronił polskiej niepodległości w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i który zginął z rąk Sowietów, ponieważ ten sam los spotkał również kapitana Oskara Kunela, który trafił do Kozielska, a później zginął w Katyniu. No tutaj oczywiście Gdy rozmawiamy o Korompaju, o Korompaju, to zawsze też można przywołać tragiczny los jego rodziny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w wyniku niemieckiego bombardowania zginęła jego córka Marta, jego żona Mieczysława oraz córka Elżbieta wstąpiły do Armii Krajowej, gdzie służyły w oddziale informacyjno-wywiadowczym. Hitlerowcy aresztowali najpierw Martę, później jej matkę. Marta była katowana i gwałcona na oczach Mieczysławy, zginęła z rąk Gestapo dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Odznaczona została pośmiertnie Krzyżem Srebrnym Orderu Virtuti Militari i Srebrnym Krzyżem Zasługi z Mieczami. Żona Korompaja została wywieziona do Oświęcimia, gdzie rok później zmarła. Tylko Ilonie Korompaj udało się, udało się przeżyć, choć ona również została wywieziona na Sybir i wróciła do Polski w latach pięćdziesiątych. Ostatnia córka Korompajów zmarła w dwa tysiące dziesiątym roku. Można też wspomnieć oczywiście, że w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Starobielsku przeprowadzono ekshumację ofiar zbrodni, jednak ciała kapitana Korompaja nie udało się niestety rozpoznać. Pamięć o nim jest jednak żywa. W Warszawie odsłonięto tablicę poświęconą jego osobie u zbiegu ulic Podchorążych i Hołówki w dziewięćdziesiątym drugim roku. Na krakowskim Przedmieściu dwadzieścia sześć łamane przez dwadzieścia osiem na budynku Wydziału Orientalistycznego U W, gdzie mieściła się przed wojną katedra hungarystyki. Jest też tablica poświęcona Korompajowi i Kunelowi w Łodzi. Jest też pomnik męczenników Katynia w Budapeszcie, obok którego posadzono dwa dęby pamięci poświęcone właśnie Korompajowi oraz Kunelowi. No i wreszcie, wreszcie należy też wspomnieć o tym, że w ubiegłym roku miała miejsce uroczystość w Centrum Opatrzności Bożej w Panteonie Wielkich Polaków. Znajduje się uroczy, znajduje się symboliczny grób Korompaja, który, który ma przypominać o jego zasługach dla, dla Polski, tak, dla narodu, dla narodu polskiego. Na pewno warto pamiętać o tej postaci zarówno przy okazji Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, na pewno przy okazji bitwy, rocznicy Bitwy Warszawskiej, no i wreszcie też przy, przy obchodach zbrodni katyńskiej, zwłaszcza że w tym roku te obchody można się spodziewać, że będą znacznie większe niż zazwyczaj, ponieważ mamy w końcu okrągłą osiemdziesiątą rocznicę odkrycia grobów polskich oficerów w Katyniu, więc myślę, że warto o Korompaju pamiętać, również oczywiście o jego rodzinie, ponieważ tak jak, tak jak wspomniałem, tak jak wspomniałem, Mieczysława zginęła z rąk Gestapo dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, więc również obchodziliśmy w tym roku okrągłą rocznicę jej śmierci. Bardzo serdecznie dziękuję i zachęcam do słuchania również naszych kolejnych spotkań, czy w zasadzie podcastów poświęconych, poświęconych tematyce polsko-węgierskiej. Bardzo serdecznie dziękuję.